Cześć, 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 cześć. Tu no tutaj wykazujemy się przede wszystkim tym, że mamy coś takiego jak Radio Głos Narodu. I być może to jest Rad Jo, czyli Jo Rad, czyli Jo jestem rad, żeby tu powiedzieć to, co być może będzie odsłuchane, może nie, bardziej, mniej lub zapomniane, ale wiedza o tym, co tak naprawdę czujemy i kim jesteśmy, to i tak w każdym z nas jest ta sama, tak? Czyli mamy dostęp do tego, kim jesteśmy, pomimo tego, że dostępność jest taka, jaka jest. Taka, jaką wykazujemy. Czy wyuczamy się czegoś nowego, tak zwanego, za pomocą gdzieś tych metod edukacyjnych, szkolnych, kształceniowych, które próbują kształcić coś, co zostało w jakiś sposób poglądem rozpoznane, bo żebyśmy też wiedzieli, że wszelkiego rodzaju nazewnictwa typu umysł, mózg albo cokolwiek innego, to jest forma poglądowa, czyli inaczej mówiąc odtwórstwo tego, jak działa natura, w jaki sposób ta natura nasza tutaj potrafi postrzegać, rozwijać te umiejętności, zdolności, przystosowywać się do życia, jest zupełnie czymś innym niż to, co zostało rozpoznane, co zostało odtwórstwem opisane, sklasyfikowane i w pewien sposób na nas stosowane. I jeżeli będziemy wiedzieli o tym, że sami to czynimy, sami to uczyniliśmy sobie, jesteśmy również zdolni do tego, żeby wykazywać się pełnym zdrowiem i pewną wiedzą o tym, jak mamy czynić, co mamy czynić, bez podlegania pewnym restrykcjom, albo przynajmniej mieć takie przekonania, że to jest możliwe, że to w jakimś zakresie, że to w jakimś zakresie już jest spełnione, już jest tak naprawdę taką podstawą to, że już przestaniesz wątpić, że jest inaczej. Jak przestajesz wątpić, że jest inaczej, to zaczyna się ta droga, która już wcześniej się zaczęła, tylko zaczyna się ta droga takiego bardziej wiedzenia, czyli tej mości o tym świecie, bardziej niż tej świadomości, która po to, żeby udowodnić mość, czyli to, kim jesteśmy, czyli w jakikolwiek sposób tą taką prawdę, Próbuje na przykład narzucać przekonania o tym, że jest jakaś podświadomość, nadświadomość. No i duchowo albo w jakikolwiek inny sposób terapeutycznie wykazywać się takim niby wiedzeniem narzędziowo, tak? I to jest poprawne, bym powiedział, tylko poprawność jest sposobem na to, żeby przedstawić tylko tą prawdę, w której możemy uczynić ten pierwszy krok, żeby wyjść na przykład z jakichś uzależnień, stresów, czy zastosować jakieś narzędzie, które pozwala nam ruszyć w dalszą drogę. Natomiast każde narzędzie trzeba potrafić też we właściwie mądry sposób porzucić, czyli po prostu przestać czuć, że jest to potrzebne, że jestem od tego zależny. Każde narzędzie, czyli nawet również ta nasza tak zwana natura, cielesność czy inna, inny sposób powłoki, tak, którą tutaj wdziewamy, a która tylko służy do pewnej części doznawania tego życia tak zwanego, bo dlatego, że tych zdolności życiowych, niesienia tego życia mamy bardzo dużo. I dziadki, ale ci, którzy też wykazują te zdolności, których znamy, uzdrawiające, czy w inny sposób potrafiące taki niby cudowny sposób posługiwać się jakimiś zdolnościami, to jest coś, co tak naprawdę każdy z nas, do czego każdy ma dostęp, tylko ten dostęp jest na tyle otwarty i usposobiony, na ile my zrzucimy wcześniej tego ciężaru życia. Tak? Ciężaru życia, różnych przekonań przede wszystkim, że coś niby jest, jeżeli przecież jest tylko czymś zaproponowanym, co uwierzyliśmy. Więc systemy powiernictwa naukowego, szkolnego, czy jakiegokolwiek innego, zdrowotnego, jakkolwiek nazwiemy, mają też tutaj podstawy w tym takim rozstrzyganiu o tożsamości kulturowej. Bo gdy przecież społecznie czujemy, że jest zaopiekowana nasza rodzina, gospodarstwo rodzinne i że jesteśmy również tacy swobodni i mamy ten dostęp do tego, żeby czynić to, co pokazuje nam nasza radość życiowa, żeby czynić, no to dużo łatwiej jest nam zrzucać te przekonania, te różne sposoby na mniej lub bardziej ograniczony sposób życia. Czy rzeczy wiszą, czy nie wiszą, czy rzeczywistość, czy rzeczy pospolita, czy mniej pospolita, czy dobro wspólne, czy wspólna rzecz. Najważniejsze, żebyśmy wiedzieli, że słowem trudno wyrazić jest to, co czujemy. Można zapoczątkować słowem i za pomocą pewnych odczuć to, że zaczniemy bardziej czuć. Ale czy tak naprawdę to przysporzy nam tego czucia tylko za pomocą tak zwanego gadania? No właśnie, że dużo łatwiejsze jest to, żeby uczynić to takim czynem, tak? Czyli żeby za tym słowem, za tą radą, którą nawet sami sobie tutaj przysporzymy, żeby poradzić sobie, tak? Czyli żeby uczynić coś, co za chwilkę będzie to naszą mądrością do tego, żeby stwierdzić, czy to było mądre, czy nie było mądre. Bo dla kogoś uczynienie tego samego będzie zupełnie inną mądrością niż dla kogoś innego. Ktoś uzna coś za tak zwany sukces, a inny stwierdzi, że to jest mądrość wynikająca z pewnej porażki, którą nazywano sukcesem w sytuacjach, w których dążenie było błędne. Natomiast sam błąd jest pewnym tylko poglądem na to, co i tak jest mądrością tego, kim jesteśmy, dlatego że ta prawda i tak już jest zwycięstwem. To może być trudne do pojęcia na początku, żeby w ogóle wiedzieć, o czym tutaj mowa. Natomiast mowa jest bezstronna i ktoś, kto i tak ma to pojąć, to i tak to będzie czuł. Ktoś, kto stwierdzi, że mowa jest wyrażona poprzez słowa, no to zapytam się, a czy ktoś coś powiedział do ciebie, jak cię przytulił i we właściwy sposób ukoił. Więc żeby każdy potrafił przynajmniej siebie w ten sposób zacząć odbudowywać, żeby odbudowywać też swoje nadszarpnięte nerwy, czy w jakikolwiek sposób uszkodzone traumami, traumatycznie, czy innymi złymi, bym powiedział, złymi doświadczeniami opatrzone rany, to potrzebuje przede wszystkim wyjść. Zastosować właściwe też narzędzie ku temu, żeby się uwolnić z uwarunkowań jakichś tam powierniczych spraw. Czyli na przykład, jeżeli masz jakieś problemy prawne, czy jakiekolwiek inne, tak zwane prawne, no to możesz zastosować narzędzia, które wykazywane są na przykład tutaj poprzez te nadzwyczajne nasze narodowe uposażenia tych, którzy pokrzywdzeni są tak zwanymi szkodami aktu normatywnego. Jeżeli masz jakiś sposób mówienia, to zobacz, czy możesz zmienić coś. Czyli jakieś słowo zastąpić jakimś innym, albo w ogóle zrezygnować z tego słowa, bo jest po prostu zbędne. Na przykład zacznijmy od tak zwanego słowa nie. Bo jeżeli powiem wam niedobrze, to czy będzie nadal to dobrze? Ja czuję, że trochę będzie to dobrze, tylko co jest tym dobrym? A jeżeli wiemy, że czymś innym jest imię, nazwisko, a czymś innym jest dobre imię, chociaż może brzmieć tak samo, odczytane lecz prawnie przedstawione artykułem na przykład 43 ust. 4 Kodeksu Cywilnego. Przy czym czy kodeks cywilny jako akt normatywny, jako przepis złożony z ustaw, a nie ustawa złożona z przepisów, może wykazywać górę nad postrzeganiem tego, kim jesteśmy? No nie, jest tylko pewną rodzajem zapisu, tak? Zapisu o jakimś prawie. Natomiast zapis o prawie jest czymś innym niż prawo i w ten sposób trzeba to postrzegać. Prawo dotyczy tego, że możecie tego odsłuchać. I możecie tego również ponownie odsłuchać, żeby bardziej może usłyszeć coś innego niż na początku słyszeliście, bo być może w innych warunkach albo w innym, pod innym względem będziecie mogli usłyszeć coś zupełnie innego. Może względem kogoś innego, komu macie wolę pomóc. Bo to też jest ważne, żeby zamiast chcieć pomagać sobie, woleć pomagać również nam. Nam, czyli każdemu, kto też, jeżeli tą pomoc we właściwy sposób sobie za pomocą nas odbierze, to również nam też temu przysporzy. Czyli bez straty, dlatego że ja coś uczynię, komuś mogę uczynić to, co sam bym miał taką wolę, żeby ktoś uczynił, gdybym potrzebował takiej pomocy, takiego wsparcia. Pomagamy sobie jak rodzina, więc i tak zostaje to w rodzinie.